No. Agatko. Zobacz, jaki piękny zachód słońca.
No widzę, widzę.
No i co, co ty tak sobie myślisz o tej naszej relacji?
Nie wiem.
No nie wiem.
Chwycił mnie za rękę, chciał tutaj jakiejś bliskości. E, no i tak naprawdę rozpoczął temat, e, który mieliśmy już e, dawno przegadać.
Ja mam wrażenie, jakbyś nie była zainteresowana.
Nie wiem, ja jakoś nie mogę się otworzyć.
Tak? To znaczy, że chcesz e, spróbować na kogo innego się otworzyć.
Nie wiem, na tą chwilę nie widzę kogoś, yy, z kim, kim mogła, z kim mogłabym jakąś relację tworzyć, bo tak naprawdę nie interesowałam się yy, nikim innym. Ale mam takie mega wrażenie, że blokuję ciebie w tym wszystkim. Bo nie mówię teraz, ej, zostańmy przyjaciółmi, bo to nie o to chodzi, ale no musisz sam po prostu czuć, nie?
No. No.
Sam teraz zadecydować. Ja już, ja zadecydowałam, była to moja decyzja na ceremonii miłości, zrobiłam to w zgodzie ze swoim sumieniem, jak słyszałeś, więc nie żałuję tego, nie?
No tak.
No.
Powoli robi się to jak relacja Kuby z Oliwką. E, nie ma jakby emocji żadnych większych, tylko relacja taka koleżeńska, którą <laughs> przeżywałem też z Martyną. Ale ładnie wyglądasz w tym świetle teraz, z tą opalenizną, no.
Tak?
Normalnie brązowiutka.
Tak?
Tak.
All your dreams and all your fears, you think those worlds collide. If all you need,
No to też taki przystojniaczek na tle tego, e, tych palm i w ogóle.
Ohoho.
Czekaj, zrobię ci zdjęcie.
Ohoho.
do you close your eyes?
No, fajnie mi się z tobą spędza czas. E, wywołujesz uśmiech na mojej twarzy cały czas.
No dlatego jeszcze na pewno parę dni będziemy mieszkać pod jednym dachem. Ba, nawet sypiać w jednej sypialni, także wiesz.
No.
Ringing on the bell.
Dla mnie jeszcze dwa dni zostały. Zobaczę, czy coś się z tego urodzi. No jeśli nie, no to będę musiał dokonać chyba innego wyboru.
<laughs>
<laughs> Ty masz bajerę, co?
Ja?
<laughs> No.
Kafeterka.
<laughs> O.
No.
No dobra. Fajnie, że mi tak mówisz.
Kurczę, to była naprawdę bardzo ciężka rozmowa, a mimo wszystko na koniec mnie przytulił, co nie?
Co, zwijamy się?
No.
Ej, gdzie moje buty? Fale je zabrały.
Nie, no to leżą.
Nie, są, żartuję. <laughs>